Co można robić w programach trzy D?
trzy D. <laughs> Dobra. W dwóch pierwszych latach tak naprawdę poruszamy podstawy. Pierwsze dwa, trzy, cztery zjazdy polegają na tym, żeby zapoznać się z samym Blenderem, ale też innymi programami, które wspomagają Blendera, takimi jak Photoshop czy Illustrator, bądź już później um, na przykład remapping w programach online'owych. Co dalej? Jeżeli chodzi o kwestię um, samego trzy D i rozwoju trzy D, to większość rzeczy, które będziemy poruszali przez pierwsze dwa lata, mają nas przygotować do tego, żebyśmy byli samodzielni w programie i potrafili uczyć się tego programu już bez nauczyciela. Więc to jest wprowadzenie do takiego samodzielnego samokształcenia, w którym napotykamy problem, a następnie próbujemy go rozwiązać sami, ponieważ otrzymujecie narzędzia od nas, um, które pozwalają Wam zadawać odpowiednie pytania i szukać odpowiednich problemów, które de facto każdy ktoś kiedyś rozwiązał, bo baza wiedzy jest ogromna, jak chodzi o Blendera. Myślę, że jest tak samo lekkie jak każda inna, bądź tak samo ciężkie jak każda inna branża, zależnie od tego, w jaki sposób do niej podejdziemy. trzy D ma to do siebie, że jest dużo rzeczy związanych z matematyką, ale nie musimy jej umieć. Wystarczy, że będziemy rozumieć, dlaczego ona jest i pozwolimy jej nam zrozumieć też to, co widzimy na ekranie. Czasami jest tak, że coś się nie wyświetla, ale to nie jest powód tego, że my tego nie zrobiliśmy albo coś nie działa. Po prostu karta graficzna może mieć inne ustawienie, tego nie wyświetlić. Czasami jest to frustracja. Jeżeli chodzi o kwestię samej tej frustracji związanej z Blenderem, z trzy D czy z branżą po prostu modelowania, teksturowania, renderowania i wizualizacji, tak naprawdę to jest kwestia tego, żeby dobrze się dograć ze sprzętem i z programami, które mamy, i tego Was uczymy. Um, wymagań odnośnie samokształcenia i zrozumienia tego, w jaki sposób działają programy. trzy D tak naprawdę może służyć do wszystkiego, co jest trójwymiarowe. Um, i to brzmi trywialnie, natomiast sam ten banał, który jest zawarty w pytaniu, uważam, że jest bardzo istotny, bo um, możemy drukować w trzy D, możemy projektować w trzy D pod maszyny C N C, możemy też w trzy D tworzyć rzeczy, które nigdy się nie zmaterializują. To będą po prostu animacje, efekty specjalne do filmów. Samo trzy D ma też bardzo duże pole, w którym teraz się rozwija w opozycji do sztucznej inteligencji, a raczej przy współpracy ze sztuczną inteligencją. Jest na tyle skomplikowana i wymaga na tyle dużo zaangażowania od użytkownika, że sztuczna inteligencja może być tylko i wyłącznie narzędziem wspomagającym. Um, nie jest to łatwe, żeby sama sztuczna inteligencja zrobiła za nas model trzy D poprawnie, zrigowała i jeszcze przetestowała, czy on działa. To się jeszcze długo nie zdarzy.
Przede wszystkim będziecie potrafili swobodnie w Blenderze modelować, robić U V mapy, teksturować, dostarczać modele do platform, które hostingują takie modele, sprzedawać te modele, współpracować z studiami gier, które będą potrzebowały doraźnie jako freelancera, na przykład modelera trzy D Sculpting, modelera, osobę, która będzie na przykład rigowała te postacie. Dodatkowo po dwóch latach jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli przepracujecie je odpowiednio, to będziecie też mieli podstawy deweloperskie w Unreal Engine, dzięki czemu będziecie łączyć Blendera i Unreal Engine'a, co daje Wam bardzo fajne pole do tego, żeby się rozwijać. Oprócz tego będziecie potrafili przygotować i mieć świadomość, jak przygotowywać modele do druku trzy D, mm, oraz projektować proste mechanizmy, które w Blenderze są jako baza koncepcyjna do tego, żeby potem je użyć w SolidWorksie, na przykład Rhino i innych programach, które są już bliżej produkcji aniżeli Blender. Unreal jest bardzo złożystym narzędziem i Blender jest konieczny, żeby go wspomóc, ponieważ w samym Unrealu narzędzia do modelowania są dosyć skomplikowane i proste. Blender oferuje te narzędzia bardzo zoptymalizowane pod użytkownika, modeluje się w nim szybko i intuicyjnie, dzięki czemu, jeżeli chcemy stworzyć minigrę albo w jakichkolwiek aspektach animację, posiłkujemy się Blenderem jako podstawowym narzędziem do tworzenia obiektów w trójwymiarze, rigowania tych rzeczy, które chcemy, żeby się poruszały, a następnie eksportujemy je do Unreala. To jest podstawowa wiedza, która się pojawia zawsze i bez przerwy będzie się przewijać na kursie. Jeżeli chodzi o dalsze zastosowanie Unreala i waszą wiedzę w Unrealu, ona jak najbardziej będzie przede wszystkim ewoluowała do takich momentów, w których wy podejmujecie ścieżkę i ja wam pomagam ją rozwijać. Czy to będzie tworzenie minigry, czy to będzie tworzenie blueprintów bardziej skomplikowanych, czy na przykład będzie to łączenie um, z całej wiedzy, którą macie w konfigurator produktowy. Nie tylko minigry, zarówno Blender, sam Unreal jako baza do tego, żeby rozumieć, jak on działa i gdzie możecie go wykorzystać, bo możemy go też wykorzystywać do wspomagania animacji, nagrywania face riggingu lifetime i jednocześnie patrzenia przez tak zwaną wtyczkę MetaHuman na to, w jaki sposób nasza twarz jest rigowana na bieżąco na ekranie, za pomocą telefonu na przykład. I uczymy się technik, które wprowadzają nas w świat tworzenia tak naprawdę już filmów krótko, pełnometrażowych, um, aczkolwiek po prostu filmów i animacji. Jeżeli chodzi o nowy mm, program, um, to czego brakuje moim zdaniem w szkołach, to tego, żebyście wy przez pierwsze lata, tak jak się zgraliście u nas na zajęciach i przez wszystkie etapy tego nauczania, um, zrozumieli, że jesteście w miejscu, w którym ten kolektyw twórczy jest bardzo istotny do tego, żebyście wy mogli się poczuć swobodnie i jednocześnie rozwijać się tam, gdzie chcecie podążać. Brakuje jednej rzeczy. Brakuje realiów rynkowych, które chcemy wprowadzić, czyli będziemy symulować działanie firmy. I ta firma będzie was aktywizowała do tego, żebyście realizowali zadania w odpowiedniej objętości, w odpowiednim terminie i dzięki temu będzie to tryb, który da nam możliwość ewaluacji waszej pracy na efekty, które uzyskujecie i w ciągu trzech lat będziecie uzyskiwać zarówno umiejętności na poziomie juniora bądź mida, w zależności od ilości pracy, jaką wykonacie, ale też będziecie czuli współpracę z project managerem, z senior designerem, z osobami, które są niżej bądź wyżej, jak chodzi o umiejętności w waszym otoczeniu. To ma wam dać taką możliwość, w której będziecie mogli spiąć wszystkie wasze umiejętności i jednocześnie pod drobną presją terminu zobaczyć, w jaki sposób się pracuje w takiej normalnej firmie, w której jest zdrowa atmosfera, ale jednocześnie są też wymagania. Portfolio w aktualnym kształcie, dopasowane do nowego kursu, będzie funkcjonowało w taki sposób, że po każdym roku każdy z uczestników jest wpisany w pewien schemat działania firmy. I ta firma, żeby działała, potrzebuje dowieść produkt, który będzie ją utrzymywał. Bez tego produktu firma się nie utrzyma. Portfolio będzie budowane na zasadzie prac, które zrealizowaliście w danych terminach. Te, których nie zrealizowaliście, niestety nie trafią do portfolio. I to jest ta część presji, ale presji pozytywnej, która powoduje, że wy jesteście w stanie zrozumieć, dlaczego to robicie i jaki jest cel. Wasze portfolio jest budowane od pierwszych zajęć do ostatnich i to jest wasz główny cel. Dlatego, że moim głównym celem będzie to, żeby firma się utrzymała na powierzchni, a waszym głównym celem będzie realizować produkty, które ja wam przywożę od klientów. I to jest wasze portfolio. Jednocześnie, czy jest jakaś swoboda, bo zakładam, że może się zdarzyć takie pytanie, no to znaczy, że będziemy w trybach jakiejś maszyny i będziemy realizować zadania. I tak, i nie, ponieważ w każdej firmie jest przestrzeń na to, żeby robić rzeczy, które chcecie zrobić. To jest tylko i wyłącznie kwestia tego, w jaki sposób manewrujecie terminami. I to jest rzecz, która w firmie jest najważniejsza, to są terminy i realizacja produktów w danym terminie, a jednocześnie będziemy mieli możliwość wykonywania rzeczy i projektów, które wy bardzo chcecie zrealizować i są na przykład poza programem.